Z PSL-em negocjujemy, natomiast to trzeba zrobić dobrze. Rzeczy, które są robione w pośpiechu, bywają niezrobione dobrze. My nie negocjujemy kolejnego pisemka jednostronicowego, które położymy na stole i powiemy, to my teraz przeszliśmy kolejny etap z 75 etapów, tylko my na grubo jedziemy i od razu chcemy napisać umowę koalicyjną, jawną umowę koalicyjną. Znaczy chcemy jasno i wyraźnie pokazać ludziom, że tak można robić politykę, ale też no, trzeba uzgodnić mnóstwo rzeczy, bo to nie są tylko wszyscy się jarają, o kto będzie jedynką, kto będzie dwójką. Słuchajcie, to jest jeden z akapitów. Trzeba kwestie programowe tam umieścić, trzeba tam umieścić kwestię, kto będzie pełnomocnikiem, jest przecież 41 okręgów, centralnym, finansowym, wyborczym, a kto będzie w każdym z tych okręgów, kto będzie zgłaszał listy, to muszą być bardzo zaufani ludzie, co z pieniędzmi na kampanię, na pieniędzmi, które się później uzyskuje z dotacji, z subwencji, jeżeli się do tego Sejmu wolą ludzi wchodzi. To pytanie o nazwę komitetu, o to, czy sztaby 2 czy 1, jak zarządzane, jak się ze sobą komunikujące. To naprawdę jest potężna robota i prawna, i organizacyjna, i polityczna. I tego to się robi raz. Jeżeli okaże się, że jesteśmy w stanie to z naszymi partnerami wypracować i zrobić, to dobrze. Jeżeli nie, no to będziemy szukali innych scenariuszy. Natomiast ja wierzę w ten projekt i wierzę w to, że mimo, że jesteśmy tak różni, to jesteśmy w stanie być tą poważną, może 15, może dałoby radę zrobić 20% siłą, która będzie realną alternatywą dla duopolu, ale bezpieczną alternatywą, taką, która nie będzie wyprowadzała Polski z Unii, która zmieni los Polski na lepsze.